Jasnowidz Jackowski mówi wprost, seriale telewizyjne to gówno, seriale telewizyjne to gówno. Szokujące słowa jasnowidza Jackowskiego na temat polskich seriali, a także zagranicznych. To, co nam serwuje tak naprawdę telewizja. No właśnie o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, jasnowidz Jackowski szokujące słowa wypowiedział na temat seriali. Mówi, że seriale to jest tak naprawdę gówno, szokujące, mocne tak naprawdę słowa. Mówi o tym, że mass media zaśmiecają wasz umysł, tak? E, z, e, dokładnie w ten sposób mass media zaśmiecają nasze umysły. Mass media praktycznie zaśmiecają nasze umysły i bardzo krytycznie tutaj jasnowidz Jackowski wypowiedział się na temat e, seriali, nie tylko polskich, ale też zagranicznych. Mocne tak naprawdę ostre słowa. No ja powiem w ten sposób, seriale na pewno są potrzebne, jeżeli ludzie to oglądają, wiele milionów ludzi to ogląda, no jest to praktycznie potrzeba pewna społeczeństwa, nawet jeżeli to jest pewna fikcja niezwiązana z rzeczywistością, no to taka jest potrzeba wśród Polaków, żeby oglądać takie seriale, żeby mieć takie wrażenie, że jest gdzieś ten świat idealny, że tak po prostu wyglądają nasi sąsiedzi jak ci po prostu w telewizji. No właśnie, ale bardzo tu krytycznie się powiedział jasnowidz na temat seriali, tak, na temat seriali, które są emitowane w telewizji. No i że mass media zaśmiecają tak naprawdę nasz umysł. Jasnowidz Jackowski krytykuje też to, że tak naprawdę jesteśmy bombardowani tutaj wiadomościami na każdym kroku, tak? Tysiące praktycznie wiadomości na każdym kroku, co wszystko praktycznie wpływa na nasze życie, na nasze funkcjonowanie. No ja powiem w ten sposób, że na przykład seriale bardzo mocno wpływają na rzeczywistość, do tego stopnia, że ludzie podejmują decyzje życiowe na podstawie właśnie seriali, utożsamiają się z pewnymi postaciami, utożsamiają się z pewnymi tutaj rodzinami nawet, które występują w tych serialach i później podejmują takie decyzje w życiu. No to jest szokująca tak naprawdę sytuacja, tak, że po prostu takie decyzje praktycznie te osoby podejmują, no bo jednak mimo wszystko to jest serial, to jest pewna fikcja literacka, która została stworzona, świat nierealny, który został stworzony przez scenarzystę, no i można no, na, na nim opierać swojego życia, tak? Bardzo często na przykład ludzie biorą wzorce, które mają miejsce w serialach i myślą, że to jest tak samo tak na przykład tutaj w życiu, tak? No, nie chcę tutaj mówić konkretnie, jeśli chodzi o tytuły, tak? Ale na przykład pewne perypetie dotyczące tutaj, tutaj po prostu przygód w rodzinie, tak? Że na przykład w, mając tak naprawdę dzieci, mając tutaj rodzinę, to problemy, które są w rodzinie, to są takie błahe gagi, tak? Które spotykają każdego dnia, gdzieś nieposprzątane naczynia, niepomyte naczynia, nieposprzątany gdzieś pokój, takie proste gagi.
Gdzie tak naprawdę wiele rodzin stoi przed olbrzymimi problemami finansowymi, długi, kredyty, utraty pracy, utraty zdrowia. Natomiast wszystko praktycznie w serialach jest prowadzone do takiego sympatycznego, także jak się będzie mieć dwójkę, trójkę czy piątkę dzieci, to wszystko będzie takie sympatyczne, że to będzie po prostu le- lekkie życie, a wcale tak nie jest, tak, kolorowo. No i często ludzie później podejmują tutaj decyzję o życiu na podstawie tutaj seriali. Pamiętam taką sytuację, na przykład studiowałem tutaj tak i prawo i była taka sytuacja, że na, na pierwszym roku prawa było mnóstwo ludzi, mnóstwo było po prostu dziewczyn czy, czy też kobiet, które były zafascynowane, bo w tamtym czasie był popularny praktycznie serial o tutaj prawniczce, tak, o pewnej prawniczce, która była, no nie wiem, radcą prawnym, czy po prostu adwokatem i mnóstwo dziewczyn oglądało to w czasach liceum i zafascynowało się tą historią i później zdecydowały, że poszły na te, poszły właśnie na takie studia. No oczywiście te dziewczyny później nie pokończyły tych studiów, to bardzo szybko podpadały już na, na, na pierwszych egzaminach. Pamiętam nawet taką sytuację, gdzie jedna z dziewczyn na egzaminie nie zdała egzaminu i wrzuciła indeks prosto do śmieci, tak? Nie zdała go nigdzie w, w, w sekretariacie. No właśnie, bo utożsamiały się pewnie bardzo często z tym serialem, że to będzie takie piękne, kolorowe, ładne samochody, kancelarie, tak, tutaj prestiż, pozycja, a to nie jest takie proste, to trzeba po prostu wiele lat ciężkiej pracy, nauki. No właśnie, często właśnie te seriale tak naprawdę kształtują nasze wyobrażenie, tak, zakrzywiają rzeczywistość, która jest, kreują pewien świat, który byśmy chcieli, tak, zobaczyć, ale on taki nie jest do końca, tak, życie jest skomplikowane, poplątane tak naprawdę są losy, życie, życia po prostu ludzi, poplątane są losy, losy ludzkie. Oczywiście wszystko byłoby fajne, gdyby w życiu było takie proste wszystko, tak? Praca, pieniądze, rodzina, nie byłoby rozwodów, nie byłoby utraty pracy, nie byłoby chorób, to wszystko byłoby łatwe, tak jak właśnie w serialu, no ale życie pisze zupełnie inne scenariusze na, na przekór, tak? Tutaj także rzeczywiście tak to wszystko wygląda. No ale Jasnowidz Jackowski widać, że jest ogromnym przeciwnikiem właśnie tych seriali, tak, te po prostu tych seriali. Tutaj jest takie niebezpieczeństwo, że właśnie ludzie, nie tylko kobiety, ale też mężczyźni, którzy oglądają seriale, później tak naprawdę chcą narzucić te wzorce, które są w serialu, na tutaj swoich jakby tutaj domowników, tak, na męża czy na, na żonę, że te postacie powinny tak się zachowywać właśnie jak w tym serialu, co też jest po prostu w jakiś sposób niebezpieczne, tak, co może po prostu być niebezpieczne. Nawet taką pamiętam sytuację, że był serial w Polsce i w tym serialu ta główna bohaterka poruszała się pewnego rodzaju modelem samochodu i później przez kilka lat Mnóstwo po prostu kobiet poruszało się właśnie tym samym modelem samochodu, już nie będę mówił dokładnie, o który chodzi i tak dalej. Natomiast byłem ciekawy, że akurat ten model samochodu jest strasznie popularny wśród tych kobiet. Później się okazało, że to jest na podstawie właśnie serialu. Ja tego serialu nie oglądałem, ale rzeczywiście w tym serialu ta kobieta się poruszała, jeździła po Warszawie i tak dalej, e, robiła karierę, była tam w średnim wieku. No i mnóstwo pewnie kobiet po prostu jakby zafascynowane tą historią rzeczywiście później kupiło ten samochód, e, tak, i, i rzeczywiście jakby brały z tego przykład. A wcale ten samochód ani nie był dobry, ani nie był jakiś świetny, albo nie miał po prostu jakichś świetnych osiągnięć, po prostu był promowany w tym serialu. I te kobiety rzeczywiście chciały być tak jak ta bohaterka w tym serialu, tak? Ale to też się odnosi do mężczyzn, to nie jest tak, że tylko kobiety po prostu oglądają ten serial. No ale szokujące tutaj słowa właśnie jasnowidza Jackowskiego, który właśnie bardzo mocno krytykuje, tak? Krytykuje. Oczywiście media są potrzebne, seriale są też po prostu potrzebne, media dostarczają informacje, ale też po prostu trzeba mieć swój pewien punkt widzenia, tak? Nie można się praktycznie wszystkim inspirować, wszystkim po prostu brać to, co media przekazują nam, tak? Na przykład bardzo często media nie informują o tym, co się dzieje na świecie. To są takie po prostu tylko informacje pobieżne, tak? Mało informacji dotyczą, dotyczy, dotyczy na przykład polityki międzynarodowej, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, ale takich prawdziwych relacji, nie to, że przyjechał przywódca, przywitał się i tak dalej, ale tak naprawdę co tam się dzieje, tak? Na Bliskim Wschodzie, tak? Które państwa liczą się na Bliskim Wschodzie, tak? Że to nie są wcale te państwa, gdzie może dojść do wybuchu wojny, na przykład Iran, tak? Bo to w, w in, zupełnie inne państwa rozdają tam karty, że też jest walka po prostu o przywództwo wśród krajów arabskich. Tego praktycznie nie ma w mediach. Natomiast wiadomo, że seriale są łatwiejsze e, praktycznie do przedstawienia, e, są też prostsze do nakręcenia i e, tutaj zarabiania pieniędzy, tak? No bo zobaczmy sobie, że większość seriali nagrywana jest praktycznie nawet nie w studiu, ale na halach magazynowych, gdzie e, nawet to nie jest nagrywane w, w, w zwykłych pomieszczeniach, przychodniach, czy po prostu w jakichś budynkach, czy w, w domach, czy w mieszkaniach, tylko jest wielka hala, najczęściej pod dużym miastem i ta hala jest po prostu podzielona, tak, przygotowana specjalnie tam przez złotą rączkę, poszczególne pomieszczenia i sztucznie rzucane praktycznie światło, że niby po prostu jest dzień, tak, i kręcone praktycznie są tej sceny, tak, no rzecz niebywała, czyli te wszystkie pomieszczenia to nie są pomieszczenia, które mają miejsce fizycznie, tylko są to praktycznie pomieszczenia, które zostały sklejone gdzieś z płyt na wielkiej hali wielkości dużego marketu. Tam są po prostu tak dwadzieścia trzydzieści pomieszczeń, na których praktycznie od rana do wieczora nagrywane są ujęcia, nagrywane sek- sekwencje. Ja powiem tak, no ja nie jestem absolutnie przeciwnikiem seriali. Uważam, że seriale wnoszą wiele po prostu dobrego, tak? Natomiast oczywiście błędem jest jakby inspirowanie się życie, życiem bohaterów, bohaterów jeden do jednego. Tak, no mieliśmy na przykład sytuację tutaj Agnieszki Kotulanki, tak, aktorki, która no zmarła tak naprawdę, no śmierć po prostu tragiczna, a W serialu grała po prostu tutaj chyba Krystynę, tak, która była, pracowała na uniwersytecie, chyba tam językowym, chyba u chorwackiego była tak wykładowcą, w każdym razie gdzieś tam pracowała w sekretariacie. No zobaczmy sobie, że ta postać praktycznie grana przez Agnieszkę Kotulankę zupełnie nie miała się do tego, jakie ona później miała pod koniec życia problemy, tak? No to jest zupełnie inny świat, inna rzeczywistość. No muszę powiedzieć, że byłem w dużym szoku akurat jeśli chodzi o tą postać, bo kogo jak kogo po prostu jej by po prostu o pewne rzeczy nie, nie posądzał, a rzeczywiście zupełnie inaczej tutaj wygląda jej, jej życie prywatne, a inaczej życie po prostu tutaj serialowe, tak? Oczywiście jest to wybór każdego człowieka, tak? No aktor kreuje pewną postać na scenie, natomiast no na pewno jest to duży dys- dysonans, tak? Jeśli chodzi o to, co się po prostu patrzy. Także rzeczywiście to Jasnowidz Jackowski bardzo krytycznie się wypowiedział, bardzo krytycznie. No najgorsze jest to, że my praktycznie inspirujemy się, tak, że my pew- przyjmujemy pewne rzeczy. Najbardziej taką dosadną sytuacją to jest kwestia tak, na, tak naprawdę na przykład Rosji, tak, gdzie tutaj jasnowidz często mówi o tym, że nas w Polsce straszy się Rosją, że Rosja jest taka niedobra, straszna, Rosja przyjdzie, zaatakuje. Oczywiście, no może to wynikać tak naprawdę z historii, tak, i też z tego, co przekazują nas starsze pokolenia i tak dalej. Natomiast Rosja zupełnie nie ma jak na razie takich po prostu pobudek, tak. Rosja na przykład stłamsiła konflikt, który ma miejsce na Bliskim Wschodzie, jeśli chodzi o Syrię. Dzięki właśnie Rosji temu, że po prostu ten konflikt został stłamszony na Bliskim Wschodzie, jest mniej zamachów terrorystycznych w Europie, o tym mówił jasnowidz. Czyli można w jakiś sposób powiedzieć, że Rosja działa pro e, tu europejsko, prospołecznie, co może być szokujące dla wielu tak naprawdę osób, tak? No nie wiem, to są tak naprawdę tutaj opinia jasnowidza, ciężko jest mi tak naprawdę powiedzieć, no my oceniamy tak naprawdę Rosję przez pryzmat historii w dużym stopniu pewnie, a nie tego, co się ma miejsce w, współcześnie. No właśnie, ale napiszcie w komentarzu, co na temat sądzicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, zostawcie suba, cześć.